Dzień dobry i cześć, z tej strony Monika Sobkowiak, Pani Monia. Witam Was bardzo serdecznie w odpowiedzi na Wasze wiadomości. Dzisiaj podczas dzisiejszego spotkania opowiem Wam o dziecku wysoko wrażliwym. Podczas takiego krótkiego wieczornego meetingu nie sposób opowiedzieć wszystkiego, ale postaram się tych z Was, którzy z określeniem dziecko wysoko wrażliwe, osoba wysoko wrażliwa jeszcze się nie spotkali, uświadomić, czym ta wysoko, wysoka wrażliwość jest. Natomiast wszystkich tych, którzy już o tym temacie troszeczkę wiedzą, uzmysłowić im, jakie cechy właśnie charakteryzują taką osobę i czemu to jest tak ważne, żeby mieć świadomość w tym temacie. A zatem, jeżeli jesteście nauczycielami, rodzicami, to wystąpienie będzie dla Was. Będzie ono trwało około dwudziestu minut, także myślę, że jedna herbata czy kawa w towarzystwie wystarczy nam po to, żeby zainteresować Was tym tematem. A zatem, czym jest ta wysoka wrażliwość? Sprowadzając to na grunt naprawdę taki bardzo uproszczony, jeżeli wyobrazimy sobie, jak funkcjonuje nasz mózg, to zauważcie, że on dokonuje niezliczonej ilości wyborów, o których my nie mamy pojęcia. Tak naprawdę wokół nas jest bardzo dużo dźwięków, bardzo dużo świateł, bardzo dużo sytuacji społecznych, których nas, nasz mózg nie zapamiętuje, nie przetwarza w sposób bardzo głęboki, ignoruje niektóre z nich. I tutaj, jeżeli mówimy o wysokiej wrażliwości, to ten proces jest nieco zmieniony, bo właśnie do takiego głębokiego przetwarzania dochodzi zdecydowanie częściej i ten mózg przetwarza głęboko te rzeczy, które inne mózgi mogłyby ignorować albo nie przetwarzać ich w sposób po prostu tak głęboki. No i do czego to się sprowadza? Czy to jest lepsze, czy to jest gorsze, czy to jest zaburzenie, czy to jest jakaś supermoc do głębokiego przetwarzania? Ani tak, ani tak. To jest taki charakter, taki zespół cech, który posiada dany układ poznawczy, dana osoba, który w pewnym sensie niesie ze sobą wiele korzyści, ale równocześnie ma swoje koszty. I teraz jakie to są koszty, jakie to są korzyści? Zobaczcie, głębokie przetwarzanie wymaga dużo bardziej intensywnej pracy naszego mózgu. Dlatego też większość mózgów nie posiada takiej cechy, nie przetwarza tak głęboko wszystkiego, bo to jest po prostu energetycznie nieekonomiczne, tak? To kosztuje wysiłek, więc jeżeli mózg spożytkowuje tą energię, no to ciało, nasz organizm czy sam mózg nie ma tej energii na inne procesy. No więc staramy się, staramy się nasz mózg, tak mówię rozwojowo, cywilizacyjnie w ogóle, jak to się zmieniało, po prostu mózg stara się takie procesy ekonomizować, gdzieś tę, tą energię oszczędzać. Więc nie wszystkie mózgi przetwarzają głęboko. No ale te, które przetwarzają głęboko, faktycznie dochodzą do dużo głębszej analizy. I taka głębokość przetwarzania jest podstawową cechą osób wysoko wrażliwych. Ale powiedziałam Wam też o kosztach tego wszystkiego. Jakie koszty mam na myśli? Zobaczcie, jeżeli wyobrazimy sobie, że taki mózg przetwarza głębiej i nie ma tutaj wyboru między tym, czy on głębiej przetwarza tylko to, co jest ważne dla jego życia, czy on głębiej przetwarza tak w ogóle jakieś, nie wiem, tylko bodźce dźwiękowe czy słuchowe. Mózg przetwarza głębiej wszystkie bodźce, które do niego napływają. Zarówno te społeczne, te emocjonalne, jak i bodźce takie, powiedziałabym, sensoryczne, tak jak właśnie światło, dźwięk, różnego rodzaju bodźce wzrokowe. Więc jeżeli mózg pracuje na takich podwyższonych obrotach, to bardzo szybko, skoro on odbiera wszystko z takim, powiedziałabym, szerszym filtrem, to sito jest dużo szerzej rozłożone, no to mózg ulega bardzo szybko przestymulowaniu. Więc osoby wysoko wrażliwe z jednej strony przetwarzają głęboko, ale z drugiej zaś strony z większą łatwością ulegają właśnie przestymulowaniu. Ale sprowadźmy to na grunt konkretów, bo takie teoretyzowanie to wiecie, zawsze się słucha, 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 ale jak kończymy, to w sumie nie do końca wiemy, co my tam wysłuchaliśmy i do czego, do czego się to sprowadza. Więc weźmy to na grunt konkretu. Na pewno kojarzycie takie dzieci, może to są dzieci wasze własne, może to są dzieci z waszego otoczenia, a może to jesteście właśnie wy. Niektóre osoby przetwarzają sytuacje społeczne i różnego rodzaju bodźce dużo głębiej. To sprowadza się do tego, że na przykład wracają myślami do jakiegoś tematu, analizują, rozważają, porównują, zastanawiają się, dlaczego było tak, a nie inaczej. I takie właśnie nawracające myśli, takie widoczne właściwie już w mowie dziecka często, głębokie zastanawianie się nad czymś, rozważanie czegoś, co inni w ogóle zignorowali i tego nie przemyśleli, czy właśnie jakieś analizowanie sytuacji, która miała miejsce, zastanawianie się nad wyborem. To cechuje tak naprawdę właśnie głębokie przetwarzanie. Ale to widać także w sytuacji społecznej. Jeżeli wyobrazicie sobie takie dziecko, które zanim się dołączy, ono potrzebuje takiego czasu na rozgrzewkę. Najpierw musi postać, przeanalizować, co się dzieje, zobaczyć, jak ta grupa społeczna zachowuje się. Ta osoba często zastanawia się, a czy jej ostatnie doświadczenia z poznawaniem nowej grupy społecznej, czy były pozytywne, czy też nie, i z tego wyciąga wnioski. Widzimy, że takie osoby, takie dzieci, bo tutaj o dzieciach szczególnie mówimy, potrzebują więcej czasu na dołączenie się do grupy społecznej. I zobaczcie, jak zrozumienie tego zjawiska, jak dużo to wnosi tak naprawdę do praktyki naszej rodzicielskiej i naszej nauczycielskiej. Jeżeli wiemy, że dziecko mierzy się właśnie z takim wysokim przetwarzaniem, potrzebuje czasu na tą analizę, to tak naprawdę pchnięcie dziecka do działania szybsze zaburza jego sposób budowania bezpieczeństwa w ogóle w tej grupie. Więc ta sytuacja i ta świadomość wymaga tego, że jeżeli dziecko jest dzieckiem wysoko wrażliwym, to potrzebuje zupełnie innego takiego startu w grupę społeczną, innego naszego zachowania i innej naszej, powiedziałabym, takiej oferty, którą możemy mu dać, aniżeli dziecko, które nie jest dzieckiem wysoko wrażliwym. Bo są dzieci, które po prostu na przykład mają lęk społeczny. Z lękiem społecznym pracuje się już inaczej, choć on zupełnie na samym początku może wydawać nam się podobny, tak? Jedno i drugie dziecko może na początku stać i nie chcieć dołączyć do grupy.
Jednak tutaj to jest zbyt obszerny temat, żeby poruszyć go tak krótko tutaj, w, w trakcie takiego krótkiego wystąpienia, żeby rozróżniać lęk społeczny od wysokiej wrażliwości. No ale warto wiedzieć, że wysoka wrażliwość faktycznie wiąże się z tym, że te osoby potrzebują więcej czasu i to jest jak najbardziej wskazane, żeby one najpierw daną sytuację poznały, a dopiero potem się do tej sytuacji przyłączały. Z czym też to się wiąże? Osoby wysoko wrażliwe preferują środowisko i preferują sytuacje, które znają po prostu, bo jak widzicie, wysokie przetwarzanie, głębokie przetwarzanie, wysoka wrażliwość powodują, że ta osoba zaczyna czuć się bezpiecznie dopiero wtedy, kiedy dobrze poznała daną sytuację. Więc siłą rzeczy, żeby czuć się w porządku, żeby czuć się fajnie, no to te osoby wybierają sytuacje, które znają. Wybierają relacje, które już znają, wybierają koleżanki, które już są im dobrze znane. I takie osoby wcale niechętnie tak naprawdę włączają do ekipy nowe osoby, włączają się do nowych ekip, do nowych osób. Nie zawsze, oczywiście. Wysoka wrażliwość to jest tylko jedna z cech danej osoby i to nie determinuje wszystkiego innego, co się z nią wiąże. To jest, wiecie, nasze funkcjonowanie, to kim jesteśmy, to jest związane z wieloma innymi rzeczami, z wcześniejszymi doświadczeniami i tak dalej. Ale możemy zauważyć, że osoby wysoko wrażliwe faktycznie gdzieś preferują to, co znają. Wybierają to, co znają, z tym czują się lepiej. Ale przejdźmy teraz do tego przestymulowania, bo tu z jednej strony widzimy taką osobę, która zastanawia się. Ma taki moment pauzy, w którym analizuje i wtedy podejmuje działanie. Widzimy, że to jest jakby ten drugi kraniec osi, gdzie po przeciwnej stronie leży impulsywność, tak? I podejmowanie działań takich bez zastanowienia na raz, dwa, trzy. Ale przychodzi ten moment przestymulowania i wtedy emocje mogą być bardzo różne, bo z jednej strony wyobraźcie sobie takie zmęczenie, ale do tego wszystkiego takie nieuświadomione. Fizyczne zmęczenie szybko zobaczymy, tak? Jeżeli na przykład weszliśmy pod górkę, przyspiesza nam oddech, przyspiesza nam bicie serca, tak? My to wszystko widzimy, słyszymy, spociliśmy się, zgrzaliśmy, a kiedy przećwiczyliśmy mózg, kiedy on się już przepracował, kiedy tam się wydarzyło za dużo, to nasze zachowania są bardzo różne. Albo stajemy się bardzo drażliwi i zaczynamy być tacy łatwi do poirytowania. Albo będąc dzieckiem, szczególnie jeszcze, które tak nie potrafi zrobić wglądu w siebie, widzimy dziecko, które jest zdezorientowane. Ono jednej rzeczy chce, ale zaraz potem nie chce. Właściwie ono nie wie, na co ma ochotę, trochę się nudzi, ale jest zmęczony, trochę chce mu się płakać. I widzimy taką sinusoidę emocji od bardzo skrajnych stanów radości do zainteresowania przez zmęczenie właśnie. I to wszystko się gdzieś tam miesza. Jeżeli dziecko jest przestymulowane, możemy widzieć po prostu jego chęć do snu. Kiedy dziecko wraca z przedszkola, potrzebuje zrobić sobie drzemkę. I czy dlatego, że w przedszkolu właśnie tego dnia odbywał się bal karnawałowy i były urodziny Franka? No nie, po prostu nawet sama liczba bodźców takich społecznych i tego wszystkiego, co się dzieje wokół, tak, jest więcej ruchu, dużo osób rusza się wokół i to wszystko, to może powodować, że dziecko będzie już się czuło przestymulowane.
Ten poziom wrażliwości przetwarzania sensorycznego w sposób taki wizualny poprzez obserwację to jest nie do oceny. My nie jesteśmy w stanie ocenić, że ten jest naprawdę super wysoko wrażliwy, a ten wysoko wrażliwy, a ten tak z granicy wysokiej wrażliwości i, i już nie wysokiej wrażliwości. No to nie jest możliwe do oceny, to jest możliwe do oceny w trakcie badań, na przykład F M R I, kiedy widzimy, w jaki sposób pracuje mózg i czy obszary, które odpowiadają za głębokie przetwarzanie, są bardziej aktywne, bardziej ukrwione, bo to się bada na podstawie właśnie tych przepływów. Także w ten sposób moglibyśmy to ocenić, no ale naturalnie, jeżeli jesteśmy rodzicami, jeżeli jesteśmy nauczycielami, no umówmy się, nie mamy wglądu w taką wiedzę i nikt nie jest na tyle szalony, żeby teraz dziecko wysyłać na tutaj rezonanse, żeby zobaczyć, jak jego mózg teraz pewne rzeczy przetwarza. Także możemy dziecko po prostu obserwować i o to chodzi. Jeżeli my widzimy i wiemy o dziecku, że ono ma taką tendencję do głębokiego przetwarzania, jeżeli my widzimy, że ono właśnie ulega takiemu, takiemu rozdrażnieniu czy też większemu zmęczeniu w momencie, w którym wydarzyło się w ciągu jego dnia coś intensywnego, duży pośpiech, właśnie wyjście do galerii, gdzie jest dużo świateł, gdzieś spotkanie w głośnym miejscu, spotkanie rodzinne, czy na przykład właśnie wizyta w przedszkolu, kiedy dzień był jakiś żywiołowy, albo po prostu nawet obecność w przedszkolu w licznej grupie, bo wszyscy byli obecni, no to wtedy powinniśmy po prostu skupić się na tym, żeby dziecko uczyć, jak odpoczywać, jak zrelaksować się i jak gdzieś to wszystko wyciszyć. Bo takie osoby, przez to, że jeszcze cały czas mają te nawracające myśli, bo przetwarzają coś głęboko, analizują różne rzeczy, potrzebują takiego czasu pauzy, takiego czasu relaksu. I to, że dziecko tego potrzebuje, to wcale nie znaczy, że małe <laughs> dziecko już to potrafi zrobić. Jeżeli wyobrazimy sobie sześcio-siedmiolatka, to już czasami jest łatwiej pewne rzeczy wytłumaczyć, zapytać go, co on czuje, jak teraz się z tym ma, on to już nazwie. Ale wyobraźcie sobie trzylatka, który tak naprawdę totalnie nie ma pojęcia, czemu czuje się tak, jak się czuje, nie potrafi zrobić jeszcze takiego wglądu w siebie. Wcale nie zawsze werbalnie jest w stanie wyrazić pewne rzeczy, chociaż akurat zwykle faktycznie w wysokiej wrażliwości jeszcze gdzieś ten um, takie szybkie łapanie nowych słówek pojawia się, bo przez to, że ten słuch też jest bardziej wyczulony na różne rzeczy, no ale mówię, to jest zespół różnych cech, to nie znaczy, że zaraz wszyscy muszą prezentować dokładnie takie. Także widzimy, że tutaj pojawia się taka mocna potrzeba tego, żeby uczyć dziecko po prostu odpoczynku. I teraz zobaczcie, czasami intuicja może podpowiedzieć nam coś zupełnie odwrotnego, bo widzimy dziecko, które jest rozdrażnione, poddaje się, a my będziemy tak bardzo chcieli, żeby ono jakieś zadanie wykonało do końca. Będziemy je motywować, może wywierać jakąś presję, może stawiać, że najpierw zrób to, potem zrobisz tamto.
A tak naprawdę to dziecko może nieświadome być tego, że ono po prostu jest już przestymulowane, już właściwie jest mu za dużo i ono już nie chce. Widzimy takie dzieci, które na starcie na przykład robią coś super szybko, fajnie i my wiemy, że to jest w ich zasięgu, ale w którymś momencie ono po prostu jakby już wiecie, pęk, pękła bańka i już się nie da nic wskórać, nie da się osiągnąć tego, co to dziecko mogłoby zrobić normalnie. No i tu znowuż intuicja może nam podpowiedzieć, że może dziecko zmotywujemy, żeby udało mu się osiągnąć ten cel, może mu przypomnimy, że przecież ono potrafi. A tutaj jednak świadomość tego, że to jest przestymulowanie, pomaga nam zdecydować, że okej, najwyraźniej to jest twój czas na przerwę, najwyraźniej dobrze byłoby, żebyś odpoczął. Tutaj możemy tak naprawdę dziecku też sugerować, że wiesz, może zamiast iść teraz do zabawy, spróbuj siąść tutaj w tym na przykład kąciku emocjonalnym, obejrzyj ilustracje, książki, może zdrzemnij się, może odpocznij, może pobaw się tam masą sensoryczną, cokolwiek. My znamy dzieci, potrafimy im różne rzeczy zaoferować. Jedne wyciszą się lepiej przelewając wodę, a inne będą potrzebowały to z siebie wyrzucić, wiecie, porwać kartkę na kawałki, wyskakać, wytupać. Może gdzieś będą potrzebowały w taki sposób to odreagować. Także tutaj jako taka zajawka, czym to przestymulowanie jest i jak z tym wszystkim pracować. Ale widzimy też, że znowuż taka reakcja energiczna, kiedy dziecko musi coś wyrzucić z siebie, kiedy to wszystko już musi z niego wyskoczyć i ono się zaczyna robić takie pobudzone, to znowuż jest łatwe do pomylenia właśnie na przykład z zaburzeniami hiperkinetycznymi. Tylko zauważcie, że już tutaj celowo użyłam słowa zaburzenia, bo to są zaburzenia hiperkinetyczne, a wysoka wrażliwość zaburzeniem nie jest. I tu znowuż czasami obraz dziecka, które ulega bardzo szybkim, takim wiecie, bardzo szybkiej takiej reakcji gdzieś, może nerwowej, może wydawać nam się i może nam się pomylić właśnie z tymi zaburzeniami hiperkinetycznymi. To znowuż wymaga większego wglądu, tutaj jako zajawka, póki co ten temat zamykam, ale przeskakuję do trzeciej cechy związanej z wysoką wrażliwością. I ta trzecia cecha związana z wysoką wrażliwością to jest wrażliwość na subtelne bodźce. Jeżeli wyobrazimy sobie w bardzo dużym uproszczeniu, że ten mózg przetwarza głębiej, mniej bodźców ignoruje, to tym samym zauważa drobiazgi, które inne mózgi mogłyby zignorować. Co to oznacza? Takie dzieci często zauważają takie rzeczy, nawet drobne, których inni nie zauważyli. Hej, chyba zwykle używa pani innej pomadki. Albo na przykład zawsze pani ma tutaj przedziałek trochę bardziej w tą stronę, a dzisiaj jest przesunięty na, to, na tę drugą. To są dzieci, które zauważają takie niuanse, ale też na przykład jeżeli wyobrazimy sobie takie zabawy, gdzie trzeba znaleźć pięć różnic, to one raczej dobrze to wysłuchują. Potrafią wysłyszeć jakąś melodię i powiedzieć, hej, to jest chyba ten sam instrument, który był w tamtym utworze, którego słuchaliśmy. Zauważają drobiazgi, wiążą je i zapamiętują, których inni niekoniecznie, które inni niekoniecznie by zauważyli czy zapamiętali. I znowuż, czy to są jakieś supermoce? No wiecie, fajnie zauważyć więcej, można byłoby tak pomyśleć. No ale pamiętajcie zawsze, że to się nie obywa bez kosztów, tak? Z jednej strony fajnie jest zauważyć coś więcej, to się może przydać, ale z drugiej strony rety, zauważać z taką samą siłą tyle bodźców, to jest bardzo stresujące, bardzo obciążające. To wszystko gdzieś siada, obciąża i uniemożliwia pewne inne działania właśnie przez przestymulowanie, o którym mówiliśmy chwilę wcześniej. No i tu znowuż zwracam Waszą uwagę na to, że to jest niełatwe do rozróżnienia, jeżeli dziecko ma na przykład zaburzenia modulacji sensorycznej albo pojawiają się problemy z integracją sensoryczną. Bo tam też zauważcie, przecież pojawia się takie zjawisko, kiedy bodźce z tła na przykład są odbierane z dużo większą wrażliwością. Tutaj znowuż są pewne aspekty, które pomagają to rozróżnić, ale o tym wszystkim jeszcze, jeszcze Wam opowiem pod koniec tego wystąpienia, tutaj jako taka zajawka. Opowiem Wam, gdzie szukać wiedzy, o tak, bo mam, mam Wam coś do zaproponowania. No i trzecią taką cechą, o której możemy powiedzieć, jest jeszcze wrażliwość taka emocjonalna, empatyzowanie i takie przeżywanie emocji dużo głębiej, dużo bardziej intensywnie niż robią to inne osoby. I teraz tutaj może jako taką zajawkę, ciekawostkę, to nie jest tak, że to wszystko było badane w takich badaniach obserwacyjnych, tylko te badania były właśnie na osobach wysoko wrażliwych, zanim właśnie ten, ten w ogóle to określenie powstało do zespołu tych cech, były prowadzone przez Elaine Aron, przez Bianca Acevedo i one, prowadząc badania właśnie z wykorzystaniem tego rezonansu F M R I, były w stanie ocenić, że mózg bardziej aktywizuje się właśnie w sytuacjach, w których pojawiają się różnego rodzaju emocje, a szczególnie bardzo, jeżeli emocje są przeżywane przez bliskie nam osoby. I fakt, że przeżywane emocje przez bliskie nam osoby bardziej nas pobudza, jest naturalne, natomiast przeżywanie głębokie emocji osób, które są nam nieznane w tak głęboki sposób, no było już charakterystyczne tylko właśnie dla jakichś osiemnastu do dwudziestu procent osób badanych. Także widzimy tutaj tą różnicę, która się pojawia. No i znowuż z czym to się wiąże? Mamy takie dzieci w swoim otoczeniu i takie osoby w swoim otoczeniu, które naprawdę głęboko przeżywają sytuacje emocjonalne innych osób. Płaczą na bajkach, płaczą, ponieważ przestraszyła ich jakaś historia, wzruszają się, kiedy coś usłyszą. Jest im bardzo smutno, bo komuś innemu jest smutno. I tu już nie chodzi nawet o takie empatyzowanie na zasadzie rozumienia tego, jak może czuć się druga osoba, tylko naprawdę fizyczne odczuwanie takiej, takiego właśnie bólu, czy chęci zmiany tego nastroju gdzieś, bo czujemy to praktycznie tak samo, jakbyśmy my sami tego doświadczali. No i w zależności od wieku dziecka, w zależności od różnych innych czynników, w zależności od tego, czy dziecko w danym momencie jest już przestymulowane, czy może jeszcze funkcjonuje na poziomie, w którym czuje się komfortowo, no reakcja na tę sytuację może się nieco różnić, ale widzimy, że to są takie osoby, to są takie dzieci, które faktycznie dużo tak szybciej, mocniej, intensywniej reagują na emocje przeżywane przez inne osoby. Takie dzieci też trafnie oceniają nasze nastroje, kiedy my chcemy tutaj trochę coś ukryć, uśmiechamy się pomimo tego, że coś nas martwi, one z reguły to zauważają. I z jednej strony być może nieświadomie są wyczulone na różne rodzaje, różnego rodzaju mimiczne sygnały, które się pojawiają, ale z drugiej zaś strony po prostu te emocje są dla nich dużo bardziej czytelne. To są także dzieci, które po sytuacjach konfliktowych dużo częściej pytają, czy dalej ktoś je kocha, czy na pewno wszystko jest dobrze, bo one tak bardzo przeżywają te sytuacje emocjonalne. No i teraz, tak jak widzicie, jeżeli wyobrazimy sobie takie dziecko, no to ono zupełnie innego wsparcia potrzebuje tak naprawdę i trochę innego środowiska, które będzie dostosowane do tego, że choćby przetwarza głębiej, mam na myśli tutaj środowisko choćby czasowe i takie organizacyjne, jeżeli chodzi o różne działania, ale także i po prostu sensorycznie, bo nadmiar bodźców, który dla jednych może być korzystny, bo bodźców jest dużo, bo jest dużo wrażeń, bo jest dużo świateł, muzyki, tego wszystkiego, taka wiecie, polisensoryczna nauka, no dla niektórych może to być za dużo, tak? To może być dla nich obciążające, a zauważcie, że skoro dwadzieścia procent populacji mniej więcej stanowią osoby wysoko wrażliwe, to jednak w dużej większości ten świat jest dostosowany do osób, które nie są wysoko wrażliwe. Niczyja to wina, normalna <laughs> sprawa, tak? Ale z drugiej strony my jako osoby dorosłe, które chcemy wspierać nasze dzieci, chcemy wspierać przedszkolaki jako nauczyciele, powinniśmy mieć świadomość, że gdzieś czasami ta indywidualizacja i gdzieś to wspieranie wymaga właśnie takiego dostosowania się, być może właśnie do takiego zespołu cech. No i tutaj przechodzę do tego, co chciałam Wam zaproponować, ponieważ już jedna edycja tego szkolenia odbyła się, szkolenia dotyczącego właśnie wspierania dzieci wysoko wrażliwych, które jest skierowane zarówno do rodziców, którzy chcą dowiedzieć się, jak wspierać swoje dziecko, jak i właśnie do nauczycieli, którzy też chcieliby wiedzieć, jak to rozpoznawać, no i jak takie dzieci wspierać, jak organizować ten czas i tą przestrzeń. No i podczas tego szkolenia, do którego zachęcam, jeżeli ten temat Was zainteresował, opowiadam Wam nie tylko o tym, czym jest wysoka wrażliwość, ale właśnie przede wszystkim, jak pracować w różnych sytuacjach z dzieckiem wysoko wrażliwym, jakie zagrożenia czekają na dzieci wysoko wrażliwe i z czym ta wysoko, wysoka wrażliwość się wiąże, no i także jak to rozróżniać, jak rozróżnić, czy to jest wysoko wrażliw-, wysoka wrażliwość, czy może lęk społeczny, czy to jest już zaburzenie hiperkinetyczne, czy może wysoka wrażliwość. I oczywiście nikt z Was po obejrzeniu tego kursu nie zostanie diagnostą i nie będzie wszystkich tutaj przyporządkowywać do danych szufladek, ale nabierze większej świadomości i większej wiedzy w danym zakresie, żeby potrafić tak rzetelnie ocenić, czy to jest wysoka wrażliwość, czy jednak ja potrzebuję już specjalisty. Bo podkreślam, wysoka wrażliwość nie jest zaburzeniem, tak? My nie będziemy szukali specjalisty, który wyleczy wysoką wrażliwość naszych dzieci, tylko po prostu będziemy starali się umiejętnie wspierać, dostosować do tego, że dziecko prezentuje takie, a nie inne cechy. No i dlaczego warto? Badania pokazują jasno, że osoby wysoko wrażliwe w środowisku, które nie sprzyja im, które nie jest dostosowane właśnie do ich głębokiego przetwarzania, dużo są bardziej skłonne do tego, żeby mieć właśnie jakieś różne stany lękowe, różnego rodzaju niepokoje, czy już takie zachowania, które być może gdzieś w przyszłości, w ich życiu dorosłym będą wymagały terapeutycznego wsparcia. Natomiast te same badania pokazują także, że właśnie takie pozytywne wsparcie potrafi u osób wysoko wrażliwych z ich cech uczynić ich oręże. Wystarczy tylko mądrze właśnie zapracować nad tym, jak pracować z tym głębokim przetwarzaniem, jak unikać i pracować z przestymulowaniem i jak wykorzystać tą wrażliwość na różnego rodzaju bodźce. No i takie właśnie techniki, strategie różnego rodzaju właśnie pomocne, e, pomocne wskazówki są dostępne w tym szkoleniu. No i teraz, jeżeli chcielibyście dostać się do tego szkolenia, jeżeli macie ochotę wziąć w nim udział, odpowiadam na pytanie, ono jest certyfikowane, czyli po wzięciu udziału w szkoleniu automatycznie dostajecie certyfikat poświadczający ukończenie tego szkolenia. To jest cenne z perspektywy nauczycieli, bo czasami trzeba się tym wykazać w awansie zawodowym. I to szkolenie dostępne jest na mojej stronie ClickMeetingowej. Ja do tego udostępnię link tutaj w komentarzu do tego live'u. On jest też dostępny tutaj na Facebooku, ale jeżeli chcecie do niego się dostać jeszcze szybciej i nie czekać na linki, nie wyszukiwać ich tutaj w komentarzach, to gorąco zachęcam do tego, żeby po prostu skorzystać z tej oferty szkoleniowej, która jest w sklepie na stronie Pani Monia. Jeżeli wejdziecie na stronę Pani Monia, klikniecie w sklep, tam pojawia się zakładka kursy, albo po prostu też jako jeden z ostatnio dodanych produktów pojawia się kurs o dziecku wysoko wrażliwym. No i gorąco zachęcam do niego, uważam, że jest naprawdę wart wysłuchania, trwa dwie godziny szkoleniowe i uważam, że naprawdę wzbogaca rodziców i nauczycieli. Co więcej, w pierwszej edycji tego kursu wzięło udział prawie osiemdziesiąt osób i feedback jest bardzo dobry, kurs jest wspierający, widzę, że rodzice wracają z bardzo pozytywną oceną tego materiału, tak samo nauczyciele. No także naprawdę gorąco Was zachęcam z przekonaniem, że jeżeli ten temat Was interesuje, to naprawdę Wam posłuży. No i za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Raz jeszcze zapraszam Was na stronę pani monia kropka p l, tam w sklepie ten kurs znajdziecie. A jeśli macie jakieś pytania, to jak zawsze wiecie, gdzie mnie znaleźć. Także dzięki za dziś i do zobaczenia. Cześć!